Hej, siemanko, z tej strony Patryk zero cztery zero cztery zero siedem. Witam was dzisiaj w odcinku z Sheep Wars na Hypixelu. Ogólnie o co chodzi w tym trybie? Jest walka na owce, strzelamy się owcami i tak dalej, no i ostatnia drużyna przy życiu wygrywa. Tak więc zobaczymy, jak nam pójdzie, może uda nam się wygrać. Są też różne typy owiec, które będę wam próbował pokazać pewnie. I różnie działają i tak dalej. Na przykład ta pomarańczowa to ona jakby ma większy wybuch. O właśnie. Mamy też łuk, co jak jeszcze dostajemy strzały. No i zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Strzelimy sobie tutaj, bo gość tutaj biegnie. Hop, tam jakoś może? Nie udało się trafić. Oj, dobra. Hop. Hop. Zaraz chyba też ściszę trochę grę po tej rundzie, bo jest mega głośno. Już widzę to jak... Już widzę, jak mnie zagłusza wszystko i tak dalej. Hop. O, to jest fajna homing sheep. Co znaczy, że ona jakby... Jak jest blisko kogoś, to podąża za tymi osobami, tylko że ja nie trafiłem. Słabiutko. No dalej, dalej, niech ktoś umiera. Ło kurde. Ale dostałem bombę. Nie. Hop. Ładnie. I teraz hop tutaj. Ja mam loła. Muszę znaleźć tak tą leczącą się owcę. No rzuć to. Proszę. Rzucaj to. Dziękuję. Dobra. Lecząca się owca daje to, że nas leczy oczywiście. Yy, tam jest jeszcze jakiś ziomal, to rzucę mu tam. Mamy już full H P. On ma chyba... O właśnie, on się do nas... On do nas przyszedł. Musimy go dojechać. Tą owcę możemy zniszczyć. Weźmy go. Nice, zabity. Tą owcę też zabijmy. I wtedy ona wypada jeszcze, więc spoko. Eee, dobra, mamy jeszcze tą. Tutaj jest jakiś ziom. Jedna, druga, może czarna dziura. Nice, zabity. No i został nam ostatni. Rzucimy sobie tutaj healing, bo potrzebujemy trochę żytka. Hop, dobra. On jest tam. Dam... O kurde, tą trzeba zabić. Ona jak nam walnie, to dupa bez... Straszne. Dobra, teraz walimy sobie tutaj, jak tylko zeskoczy. Chciałem powiedzieć. No i no nie. To było mega słabe. Zrobimy sobie tak. Możemy zrobić tak, jak tylko to zabiję.
Aha, bo my jesteśmy jeden na jeden w ogóle. Biegnę sobie tutaj, bo tutaj jest to Earthquake. Tutaj też jest to Earthquake, więc spoko. Nie! No nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Dobra, małe cięcie, ja ściszam grę i zaraz wracam. Okej, już wracam do was tutaj. Kolejna runda się zaczęła, a ja ściszyłem trochę grę, więc powinno być lepiej. No i co, lecimy znowu. To jeden na jeden, no kurde, nie spodziewałem się tego, że... Że oni, kurde, ktoś tam w drzwiach stoi. Nie spodziewałem się tego, że Earthquake aż tak odpycha. Ta owca Earthquake'owa. Tutaj mamy High Explosion, to możemy zabić, żeby dostać to też. Dobra, tutaj walniemy sobie tą. Tą trzeba zabić. Albo zrzucić. Okej. Okay. Nie zdołamy zniszczyć. Gdzie oni są? Tam. Żebym teraz znowu nie spadł po prostu. Okej. Kilka sobie damy. O, wygraliśmy. Nie wiem, jak to się stało, ale... No dobra, lecimy kolejną rundę. Była bardzo intensywna ta runda. Tutaj w lobby możecie, jak będziecie grali w ten tryb, możecie sobie zobaczyć te owieczki, co one robią. Ogólnie najrzadsza jest ta biała. Ona jest mega O P, bo jak ją dostaniecie, to... Kurde. Możecie ją jechać jakby i możecie się dostać do przeciwników. No i też nie ma tutaj fall damage'a, więc możecie się uratować, jak spadacie. To jest mega, mega O P. Yy, no i co? Lecimy. Nie no, nie wierzę, że tego łuku nie mogę trafić. On ma tą pomarańczową, więc musimy uważać, no właśnie. Zrobimy sobie tak, żebym ja ją odzyskał. I rzucimy ją sobie tam, tam rzucimy tutaj. Niego wciąga trochę może. Yy, tutaj rzucimy sobie to. Tam musimy zabić. I rzucimy ją sobie też tam może, do tej ich leczącej. Kurde. Czemu ona tak wolno leci?
Ile ich tutaj jest, no? Czy moi cokolwiek robią tutaj? To jest Black Hole. Mamy tam homing, damy ją tam. To myśmy mogli dać w sumie, no tam damy. Dobra, nie udało mi się jej zestrzelić niestety, ale tą Earthquake'ową trzeba zabić na pewno. I damy ją też tutaj gdzieś. Może tutaj strzelimy w gościa. Lecząca zawsze się przyda na zapas, więc ją oczywiście bierzemy. Kolejna, ok. Oj, dobra. Robimy tak i tak, takie combo. Mamy blindness, bierzemy to na pewno. Oni dostali teraz blindness, w takim razie nic nie widzą. Kurde, no nie mogę trafić z łuku. No nie! Na pewno będzie chciał to wziąć. Czemu ta owca jest taka wolna, co? Nie wiem, czy to przez lagi, czy przez jakieś inne problemy. Ała. No i wrzucamy w tym momencie sobie tam healing sheep. Możemy sobie zrobić tak, tak jakoś. Ta homing, że fajnie by było, jakby trafiła w coś. Też niestety, jak widzicie, nie możemy się tu przedostać. Tylko tą owieczką tamtą będzie się można. Chyba że zrobimy takie coś. Zrobimy skok na bungee. Albo i nie, bo wygramy wcześniej. Dobra. W następnej rundzie tutaj spróbuję. Spróbuję zrobić ten skok. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie w ogóle. Ale to już jak będzie mniej osób, bo jak będę pod ostrzałem, że tak powiem, to no nie uda mi się to na pewno. O. Mamy teraz taką pomarańczową mapkę. No i lecimy. Kolejny mecz. Hop, strzelimy sobie tutaj. Może z łuku mi się uda trafić kiedyś. Wątpię, wątpię. Homing, zarąbiście. Rzucamy od razu. Hop. Nie, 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 nie. Udało mi się sklaczować. Ja. Na chwilę sobie poczekamy.
Chwilę sobie tutaj poczekamy, aż odzyskam wełnę. Ale na szczęście... O dobra, tu jest przejście jakieś. Ale... No nie. Czemu ja nie mam wełny? Okej, udało mi się wydostać stąd. Tu jest czarna dziura. Możemy ją tutaj gdzieś. No, halo, tutaj rzucamy. A explosive tutaj niech będzie. To niech będzie tutaj do tej czarnej dziury może. A explosive znowu tutaj. Do góry jest earthquake, żebyśmy kogoś zrzucili może. Ehm, damy to tam. I drugie też tam. Jest okej, jest okej, nie idzie źle. Pójdę na tą prawą stronę, bo po prawej stronie nikogo z mojego teamu nie ma. Z ich też zresztą, ale no to nam da przewagę może, bo będziemy mieli więcej owiec jakby do zbierania. I wiecie, co byśmy mogli zrobić? Moglibyśmy zrobić teraz ten skok na bungee. Nie, oni już tu biegną. Nie, co ja robię? Zabij tą owcę. No bij to! Nie, no nie wierzę. Porażka. No i nie dostawałem tej wełny. Zostawię sobie wełnę na... Tutaj, proszę, tak. Na czwórkę. Na czwórkę zawsze mam bloki wszędzie, więc tak mi będzie łatwiej. No i co? Łukiem od razu go walniemy. Nie udało się. Hop. Ajajaj. No słabo to wygląda. Nie trafiłem sobie. Potrzebuję tego healing sheepa bardzo. Ajdź. Tego mega po... Nie, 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 czarna dziura. Ała. No lecz mnie, lecz. No i umarłem. Ajajaj, to była słaba runda. Ale nie poddajemy się, bo szybko możemy lecieć z kolejną rundą. Mam nadzieję, że mi się uda kogokolwiek zabić może. Może w końcu ja będę tym M V P rundy. Lecimy znowu ta sama mapa. To jest taka dziwna ogólnie, bo ona jest mega mała. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Trafiłem kogoś z łuku. Wow. To bym się nie spodziewał.
Nie no, nie wierzę. Czekałem na tą strzałę i w końcu jak ją dostałem, to zmisklikowałem. Dobra, zabijamy. I rzucamy tam gdzieś. Potrzebna mi jest ta... Jaja sobie robicie, że ja bym umarł przez to. Punch bow mamy. Tylko że ja nie trafię. Robimy sobie tak i tak. Nie! Znowu umarłem. No nie wierzę, ale zabiłem kogoś po śmierci, ale jaja. Dobra. No dalej, musi nam się udać. Musi nam się udać. Teraz to jest ta runda. To jest to. Uda nam się, mówię wam. Nie trafiłem z łuku, ale niszczymy im od razu tą górę. Powiem, że ludzie tam lubią chodzić. Hop. Od razu to trzeba zniszczyć. Zbierać. Tu kolejna. Zbieramy sobie, o, teraz tutaj jedna, tutaj druga. I znowu tutaj hop. I tutaj idealnie w to samo miejsce zrobimy tą też. Oj, prawie, prawie, no. Widzieliście to, jak go odepchnęło? Prawie było, no. Niestety. Może tak strzelimy? Niestety się nie udało, ale musimy im to niszczyć tam do góry, no. Hop. Nas jest już mniej. Nie. Nie, no nie. Nie możemy tak robić. To było mega słabe. Zostawimy. O, high explosion i to. Proszę, lecz. I patrzcie teraz to. O ile nie umrę. O ile nie umrę. Mam plan. Zrobimy tak. I tak. I umarłem. Ale to był mega dobry plan, ale... Ale no niestety. Dziewięć, dziewięć serc. Jedno... No i lecimy z kolejną rundą. Myślę, że jeszcze dwie sobie zagramy. Takie coś styknie, mi się wydaje. Mamy tą mapę pomarańczową znowu. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie ta pomarańczowa mapka.
Na pewno nie, nie strzelamy w tego, który ma łuk. Bo te owce, o to chodzi, że te owce można zestrzelić. Te czerwone, fajnie. Jak lecą centralnie na was. Mm, wrzucimy sobie tam. To trzeba rozwalić jak najszybciej. Dobra, mamy to. Może rzucimy tam. O, homing, nice. O, dobra, nieważne. Homing zadała pięć obrażeń komuś, więc spoko. Kurde, znowu prawie spadam. Co ja robię? Tu jest homing, więc spoko. Homing czy sobie wyślemy tam. Tu jest high explosion. To wyślemy sobie też tam gdzieś, bo są dwie osoby. Tu jest też high explosion. O, na tego zioma sobie... O, wyślemy. Proszę, lecz mnie. Dziękuję. No tak, może. Homing sheep robimy kolejny tutaj. Do tego zioma. pięć H P. Hop. Wystarczy dobrze teraz trafić i... Do tego gościa. Nie, nie trafiłem. Czemu ja dostaję poison? Ja, ja pierdzielę, ja umieram. Rzucam sobie tą owcę. Dobra, uleczony. Nie mogę trafić. Zabijamy to. Wyrzucam od razu. Kolejne dwie wyrzucam. Nie zabiję trzech. To było potężne. To było potężne zagranie. Dobra, rzucam sobie tutaj na tego ziomka. Gdzie oni są? Tutaj jest na przykład. Mam. Nie, po co ja tu spadłem? Dobra, gdzie oni są? To jest dwa na dwa. Homing tu jest. Tylko żebym nie spadł teraz. Jest okej, jest okej. Odbudować się do góry wystarczy. Szukajka też gdzieś tam damy. Jestem jeden na jeden na jeden, zabiłem kogoś.
Dobra, ja mam plan. Dajemy mu trzy czarne dziury, dajemy mu tak i tak, teraz wszystko naraz. Proszę, no zabijcie. Tak, wygrałem! Let's go! Udało się. Ale zarąbiście, wypaliło. Mój plan wypalił. To było świetne. No nie powiecie, że nie. Dobra, ostatnia runda. Taka na zakończenie. Nie, teraz to mi się podobało. To mi się podobało. Tak powinienem cały czas grać, ale niestety nie da się tak. Dobra. Kolejna runda, ta sama mapa, może też przyniesie szczęście. Walniemy może tam z łuku. Trafiłem niestety, ale dobra. Czekamy na owieczki. I hop. O, dwie. Ała. Ała. Nie, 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 nie. Healing Sheep potrzebuję. Potrzebuję bardzo tego. Ale przybombiłem. Jednego zabiłem w ogóle. dziesięć H P. Jakiś kolejny w ogóle. Nie wiem. Nie udało się. Dobra, rzucam w niego. Dwie osoby. Kolejnego <laughs> osobę zabiłem. Nice. Ale śmiesznie to wychodzi. Dobra, rzucam teraz w to. Big Explosion, w czarną dziurę. Żeby im dużo zadawała. Rzucamy w tego ziomka na sody idzie, to rzucam w sody. Ładnie. Homing Sheep, nice. Tego potrzebuję mocno. Tam jesteśmy jeden na pięciu. Wydaje mi się, że to dobry pomysł na tego, na ten bungee takie, ale dobra. Wygraliśmy, udało nam się. Myślę, że tyle starczy. Tak więc dzięki wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Eee, nie możesz aktywować. O, dobra. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.